Koncertem Rok Pracy Artystycznej podsumowali podopieczni Gminnego Ośrodka Kultury w Bogorii. Był to oczywiście niewielki fragment tego, czego nauczyli się i wypracowali pod okiem instruktorów przez te kilka minionych miesięcy.
Rok artystyczny 2024 na 2025 był przełomowym, jeśli chodzi o liczbę uczestników. W samym chórze dziecięcym jest około 30 osób, zespół wokalny liczy 12 dorosłych, sekcja plastyczna to około 35 osób oraz uczniowie mający zajęcia indywidualne. Na Świetlicach, w Przyborowicach i w Jurkowicach mamy po około 30 dzieci, więc naprawdę około 150 dzieci.
Ta liczna 150-osobowa grupa realizuje swoje pasje i spełnia się artystycznie w kilku sekcjach.
Sekcja wokalna, czyli studio piosenki, chór dziecięcy miasta i gminy Bogoria, najmłodsza sekcja, czyli zajęcia rytmiki, następnie sekcja plastyczna, sekcja rękodzieła, zajęcia indywidualne dla młodzieży uzdolnionej plastycznie oraz zajęcia kreatywne w Świetlicach, w Przyborowicach i Jurkowicach.
Mówiąc kolokwialnie, to, że Bogoria pięknie śpiewa, jest w dużej mierze zasługą Pauliny Kozioł, instruktorki w GOK-u. Umiejętności jej podopiecznych są już doceniane podczas konkursów.
Chór Dziecięcy Miasta i Gminy Bogoria działa od września 2024 roku i już możemy pochwalić się pierwszym sukcesem. Mam na myśli tutaj pierwsze miejsce, czyli Złote Pasmo w konkursie chórów dziecięcych w przepięknym miejscu w Lutosławicach.
Sukcesy to połączenie ciężkiej pracy i talentu wokalistów.
W Gminnym Ośrodku Kultury w Bogorii są dzieci, młodzież, jak również dorośli, więc na każdej płaszczyźnie mogę się wypowiedzieć, czy są zdolni. Tak, są zdolni i co najważniejsze, chcą robić różne fajne rzeczy.
Młodzi chórzyści podkreślają dobrą atmosferę, w jakiej szlifują swój talent, a przyciąga ich na scenę.
Śpiewanie. Muzyka, śpiewanie i uczucia.
O czym śpiewacie? Które piosenki lubicie najbardziej?
Bębenek.
A dlaczego?
Bo jest taki energiczny bardzo. Taki bardzo energiczny, taką dobrą energię ma w sobie.
A jaka jest pani Paulina?
Super!
Lubicie ją?
Tak!
Nie krzyczy na was?
Nie!
Dumny ze swojego dorobku jest 12-osobowy zespół wokalny.
Nasze próby są we wtorki i kiedy potrzebujemy GOK-u pomieszczeń pani Pauliny, to one są do dyspozycji.
Dorośli wokaliści z tegorocznych wojaży artystycznych ciepło wspominają udział w konkursie w stolicy województwa.
Mieliśmy zaszczyt występować przed bardzo bogatym jury, między innymi Anią Karwan. To były niesamowite doznania, no i myślę, że zapamiętamy ten konkurs Na długo.
Byliśmy w finale ogólnopolskim.
Tak.
Jako jedyny zespół z województwa.
Widzowie, wśród których gros stanowili najbliżsi występujących na scenie artystów, przyznali, że ich pociechy chętnie uczestniczą w zajęciach.
Z koleżanką żeśmy stwierdziły, że zapiszemy nasze dzieci do chóru i tak chętnie, bardzo chętnie zaczęły uczęszczać i myślę, że będą uczęszczać dalej, bo się bardzo lubią.
Pani Sylwia liczy, że jej córka zrobi karierę w showbiznesie.
<laughs> Miejmy nadzieję, <laughs> że pójdzie w tym kierunku. Ja też kiedyś śpiewałam, jak byłam młodsza, więc córce życzę też wszystkiego najlepszego.
Drzwi ośrodka kultury są otwarte nie tylko dla mieszkańców miasta i gminy Bogoria.
Są osoby z zewnątrz, są osoby z gminy Iwaniska, są osoby z gminy Staszów, także prowadzimy otwarty Dom Kultury.
Z otwartego ośrodka kultury w Bogorii Jerzy Strzyż, STV Info.